Siemaneczko, witajcie kochani ponownie.
Hejka, hejka.
Dzisiaj nadajemy z domu.
Z domu <laughs> nadajemy, przejściowego.
Nie wiem, <laughs> nie wiem, czy to będzie widać tutaj za nami.
Pogoda jest wstrętna, pada deszcz.
No wstrętno. Wczoraj było tak ładnie, pięknie, ale dzisiaj,
Wczoraj było pięknie, dzisiaj się szykowaliśmy na włóczęgi i wojaże, ale
żeby wam pokazać coś jeszcze więcej, ale no niestety
no liczymy na to, że może jeszcze, jeszcze po południu wyjdziemy.
jeszcze po południu może się to rozpogodzi, no ale od rana nie wiem, czy to widać, ale zaraz pójdziemy do góry i nagramy wam okolice tutaj z okna,
Z góry, z piętra widać lepiej to zdecydowanie.
jak ta nasza rzeczka troszkę przybrała już.
Rzeczka przybrała zdecydowanie. Nie wiem, czy mostek, może jest taka opcja, zobaczycie zresztą z góry.
Będzie widać z góry, z góry będzie widać, za chwilę pójdziemy do góry, pokażemy wam tu naszą chatę przejściową na, na, na nasze dwa.
Przejściową, dwutygodniową, dlatego walizki nierozpakowane, bo to nie ma sensu tych.
Tak, nie wnikajcie się, że jest burdel, ale nie, nie ma sensu nam się rozpakowywać.
Jest bałagan, ale nie, to bez celu, za dużo tego wszystkiego jest, żeby to rozpakować.
Za dwa tygodnie będziemy się pakować z powrotem, nie ma sensu.
Także walizy stoją, to co jest potrzebne na bieżąco wyciągane, no i,
Do sklepu mamy kawałek i,
i, i docelowo <laughs> docelowo znowu trzeba bambetle schować w auto i kilka kilometrów dalej się przemieszczać.
i za dwa tygodnie jeszcze przeprowadzamy <laughs> te, te nieszczęsne. Tak, nieszczęsne dwa tygodnie, trzy kilometry.
Trzy kilometry.
Trzy kilometry, już tak.
Trzy? Tak?
No to jest trzy kilometry stąd.
No, to trzy kilometry.
Ale to już jedziemy do naszego, do naszego, naszego mieszkania normalnego.
Do centrum już wtedy jedziemy i miejsca docelowego. Normalnego takiego.
Normalnego <laughs> naszego mieszkania. Dobra, kochani, obracanko.
Dobra. Tradycyjnie.
Tradycyjnie pokażemy wam tu i pójdziemy do góry, pokażemy wam tą, a widzicie już tą górkę, ale to z góry będzie lepiej widać.
Do góry. Z, widok z góry. Mhm.
Także co?
No wracamy. A jak?
Obracanko i lecimy. A więc jesteśmy już po obrocie. Taki mamy widok tutaj z tego okienka, ale tak jak wspominaliśmy, za chwilę,
Z okna. Parter jest i, i mamy w zasadzie, no nie ma balkonu, ale gdyby nie było tych barierek tutaj na dole, to moglibyśmy spokojnie sobie wyjść.
no ale balkon jest niepotrzebny.
Nie ma, nie ma potrzeby balkonowej.
Nie no, to to jest bez sensu tam po co. Dobrze, kochani, pokażemy wam tu, nie będziemy dzisiaj taki krótki szorcik i, i, i lecimy do góry, pokazywać. No tak, tak mieszkamy, to jest tak jak mówiliśmy. <laughs>
Na dole living room taki <laughs> połączony z kuchnią. Bambetle możesz pokazać nasze schowane pod schodami.
No mamy, no mamy nasze, nie będziemy się rozpakowywać, jak to jest.
Nie, lodówa stoi, wszystko jest. Wszystko, czego potrzeba. Prze- przerosło nasze w ogóle oczekiwania.
No jest, no jest super. Mamy banana na święta.
<laughs> Palmę.
<laughs> Dobra, kochani, lecimy do góry. Tu mamy ubikację, to już nie będziemy tam wchodzić.
Łazienkę.
Polecimy do góry. Tu mamy sypialnię.
Łóżka nie są zrobione.
No to nie ma sensu.
No tak domowo, jest swojsko. <laughs> Bez wystawek.
<laughs> Burdel totalna, totalna demolka. <laughs> Wszystko jest ok. Dobrze, kochani. A i tak sobie tutaj mieszkamy. A tutaj wam zaraz otworzymy wrota i wyjdziemy na... No szkoda, naprawdę szkoda, że pada. Ale tak tu nasza ta góreczka się tutaj prezentuje. No widoki mamy
Przecudne.
przecudne. Jest normalnie przepięknie. Czekajcie, żebym tutaj nie wypadł.
<laughs> Uważaj, uważaj.
Tutaj mamy tą naszą pierwszą chatkę, co żeśmy wam pokazywali.
Tak, a e, nasz grill? <laughs> Tam jest grill.
No grill jest tam. Tam jest ta druga chatka, na pewno widzicie ją. No szkoda, cały czas widać, że widzicie, że pada. Ale mamy nadzieję, że to przejdzie i
Że to przejściowo i przejdzie i, i przej- wyjdziemy w końcu.
spójrzcie, no to kamera tego nie odda, jak to jest tutaj.
Tylko ja myślę, że nawet jak będzie tak siąpać, to też siąpać, no pada, ale jak będzie teraz za mocno pada.
No nie no, teraz to jest za, za mocno, ale spójrzcie, nie wiem, czy to będzie widać. Rzeczka jak tam się,
Zooma może zrób, jak urosła i ten mostek, jak blisko już jest tego mostku.
się rzeczka kotłuje. Wody naprawdę dużo
Rośnie, rośnie cały czas.
przybrało. Już jest pod samym mostkiem woda.
I te góry, po prostu widok powala. On hipnotyzuje.
Tak, no to no, no tam u góry. Tutaj, tutaj jest droga. To jeszcze tam, oj, coś się ten, moment.
Co się dzieje?
Coś nam się zepsuło. Aha, już jest ok. Tutaj jest droga, tam spacerują sobie ludzie.
Awaria. Z parasolami, widzicie, twardziele idą z parasolami, plecakami i...
Tak jak byliśmy wczoraj, <clears throat> no tutaj jest, nie boją się pogody, ale tam, gdzie będziemy w tamtym kolejnym miejscu, tam jest więcej takich tych, takich gór i też jest takich dużo ścieżek takich właśnie górskich.
Nie, tu są twardziele. Tam przy samych stoczni, skocz...
Mam nadzieję, że będziemy mogli się kiedyś wybrać i wam pokazać, bo to jest naprawdę przepięknie to tam wygląda i wam pokażemy też.
No, no na pewno, a zobacz tam jak paruje wszystko.
No tam wszystko u góry, nie wiem, czy będziecie widzieli, jak to wszystko paruje tam. Jakby ten las się palił.
No.
Z tamtej strony było tak samo.
Ja mam nadzieję, że późnym popołudniem uda się wyjść.
No tam nie wiem, czy to będzie widać.
Tam też, no.
No ale widoki mamy tutaj, jak sami widzicie.
Tam już widać główną drogę.
To się nawet Wieczorem żeśmy się przyglądali, no słabo widać, bo <laughs> ciemno jest, wiadomo, ale, ale jest naprawdę cudownie, fajnie.
Aż się nie chce gadać, nie? Można tak patrzeć, bo ten widok hipnotyzuje, słuchajcie.
No nie chcę się, by tak... No jest naprawdę ten szum rzeki tutaj i to wszystko na pewno sami widzicie i chociaż przyjechać na tydzień tutaj, odpocząć i w takim naprawdę spokojnym, no to jest cisza, to jest normalnie.
Kto lubi i zna te klimaty, to wie, co czujemy. Tutaj totalnie można odpocząć. Jest taki chill out, zupełny reset i, i naprawdę fajnie.
Także kochani, tak tutaj sobie siedzimy przez dwa tygodnie i
I potem startujemy w nowe miejsce, ale w międzyczasie będziemy również aktywni.
na pewno będziemy aktywni. Jeszcze może dzisiaj będziemy aktywni, tylko czekamy na to, żeby przestało nam padać i wychodzimy.
I wychodzimy. Dokładnie. Myślę, że późno popołudniem uda się chociaż na pół godzinki.
Dobra kochani, to my kończymy na dzisiaj.
No, taki. Miał być, miało być krótko.
<laughs> Miało być krótko i jest krótko, no dobra.
<laughs> Dobra.
Tomek,
Trzymajcie się, miłego dzionka i do następnego.
do następnego, może już jutro.
Może?
No jak uda nam się dzisiaj wyjść, to
Kto wie?
zobaczymy.
Postaramy się.
Pozdrowionka.
Trzymajcie się.
Pa.
Pa.